Siemano, ja jestem Turbo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dobra, jeszcze na wstępie zapomniałem o pozdrowieniach i o moim kodzie, więc mój kodzik to PRPG #412, wyświetla wam się na ekranie. Polecam, jeżeli jesteście nowi. No i dobra, przechodzimy do pozdrowień. XDiabloX dał 100 dolarów, Mari dał 200, Poziomek dał 200 dolarów, Michał 28 dał 200 dolarów, Michałek 21 dał 500 dolarów, Killerek 535 dał 1000 dolarów, Babeczka dał 2 koła, Piotr 32 dał 6900 i Pitas dał 7000 dolarów. Dzięki wielkie. I ogólnie tutaj jeszcze wlatuje screenshotcik z live'a z widzami. No i co? Miłego oglądania. Dobra, i witam Was w kolejnym odcinku na ProjectRPG. W dzisiejszym odcineczku w sumie pokażę Wam jakieś zmiany, nowości, jakie były wydarzenia w ostatnimi czasy. Ogólnie nie mam zbytnio weny do nagrywania, nie chcę oszukiwać tutaj nikogo, ale dość spora ilość osób prosiła, żeby nawet ogólnie coś nagrać, bo nie mają co oglądać z MTA, więc w sumie postanowiłem nagrać coś. Teraz może będzie więcej odcinków, bo mam ferie, ale to może nie chcę obiecywać na próżno w sumie. Więc po prostu jak będą, to będą. Live'y też planuję raz na jakiś czas robić, bo live'y akurat fajnie mi się robi. No i dobra, przechodzimy do aktualizacji. Ogólnie pierwszą aktualizacją to jest tryb pierwszej osoby, czyli ukośnik FP, to jest first person, czy coś takiego z pierwszej kamery. No i ogólnie ten tryb sam w sobie jest zajebisty. Ogólnie można tworzyć z niego różne produkcje filmowe, więc jest on przydatny. No i tutaj jest nasze Lemon Lambo. Ogólnie w Lemon Lambo trochę się pozmieniało. Wsiądziemy do niego, bo na live zamontowaliśmy, jak możecie zauważyć, i licznik, i LPG. Zapalimy sobie światła i zapalimy silnik. Dobra, ustawimy Sport Plus. Pojedziemy sobie chwilę na takiej kamerze w sumie, czemu by nie, jest w sumie komiczna. Tutaj chyba, że mamy diagnostykę, to mówiłem. Jedziemy dalej. Ej, podoba mi się w sumie. Ja ogólnie na serwerze nie przegrywam dużo, bo teraz i miałem egzaminy, które wydaje mi się, że poszły mi zajebiście. Osoby, które siedzą na Discordzie, to mniej więcej wiedzą. No, tak samo nie mam premium. Wiele osób pyta mnie, czy mam na sprzedaż punkty premium. O kurde, ja mam za dużo DPI ogólnie, więc u mnie ta kamera nie jest kompletnie płynna, ale w sumie śmieszna jest, fajna jest.
Ale no, nie miałem zbytnio też sporo czasu, miałem ponagrywać odcineczki, ale wolałem trochę pouczyć się, bo zaniedbałem naukę przez zdrowie, no ale patrząc na to, jak poszedł mi, wydaje mi się, egzamin, no to i tak nic złego. Ogólnie to jest pierwsza właśnie taka nowość, ale dobra, nie będę jechał ciągle na tej kamerze, bo w sumie tak nie każdy może to lubić. Serwer ogólnie, jak i całe MTA odnosi, wydaje mi się, spadki graczy, bo na projekcie to na pewno jest spadek ogromny graczy, bo gra teraz od 200 do 300 osób. Trochę szkoda, trochę jest to zrozumiałe, dla pewnych osób może serwer się nudzić, niektórzy przeszli na Inside'a. I też było sporo pytań, czy ja przejdę i będę tworzył nowe serie. Obecnie nie planuję czegoś takiego. I nie chcę nagrywać z innego serwera, nie chcę być jak większość youtuberków z MTA, która skacze od jednego serwera do drugiego, bo skoro gram tutaj na projekcie od początku, jestem tego zdania, że warto rozwijać swój majątek na jednym serwerze. Na jednym serwerze, jak już się osiągnie wszystko, dopiero wtedy iść i grać gdzieś indziej. Też wiele osób pytało, może to jest odcinek z projekta, ale oglądają mnie i osoby z Inside'a. Czy odszedłem z Inside'a przez to, że coś było z biznesem? I odpowiedź brzmi nie, no i na tym kończy się temat, po prostu mam inne powody. Kolejną aktualizacją, bo tak jak wiadomo odcinek o zmianach, jest ten salon. Tutaj parking został usunięty w sumie, jest tylko tutaj. Model wykonał Jator, ogólnie Jator odpierdala zajebistą robotę według mnie. Ten salon o wiele lepiej teraz wygląda, wcześniej on był stworzony przez Indora w map editorze, więc nie wyglądał on za dobrze. Wyglądał ok, ale nie wyglądał najlepiej. Ale teraz właśnie fajnie to wygląda, wszystko schludnie, prosto. Tutaj takie fajne jakby takie podświetlenia, to chyba ma wzorować podświetlenie właśnie. Też parę odcinków wcześniej już mogliście zauważyć, że Contander został zmieniony i tak on się prezentuje. Ma jeszcze parę wariantów. Na razie wariantów chyba nie można zmieniać, ale wszystko z czasem pewnie będzie do roboty. Ogólnie też planuję zakupić sobie Shaftera i zrobić projekcik. Może nie jakiś giga duży, ale dość spoko, bo chcę zrobić z niego takiego Merola. I myślę, że niedługo zrobimy coś takiego. Tylko muszę jeszcze Jeszcze parę rzeczy posprawdzać. Tutaj ten wjazd jest w ogóle strasznie nieszeroki. Co dalej? Ostatnio była gala Bloodfight. Gala w sumie odbyła się, tak jak oglądacie to wczoraj. Troszkę nieprzemyślana do końca. Też były problemy techniczne. Zaraz tutaj przyjedziemy. Zaraz tu przyjedziemy, ale pojedziemy na Bloodfighty. Ogólnie troszeczkę to było robione tak na spontanie. Ja ogólnie uczyłem się do egzaminu, tak jak powtarzałem, i ja w ogóle nie miałem prowadzić gali. Ja może miałem się pojawić i to tylko może. No ale Pacio pisze do mnie: ej stary, musisz poprowadzić galę. I to 10 minut przed. Nie miałem żadnego materiału, co robić przed. Dostałem informację, poprowadź galę. Powiedziałem, kurczę, no dobra. Zebraliśmy się całą ekipą Bloodfight i po prostu poprowadziliśmy ją. Wyciągnęliśmy wnioski na następną galę. I mamy nadzieję, że już druga odsłona, że tak powiem, w nowym wydaniu zarządu będzie o wiele lepsza i zadowoli to bardziej widzów. Tutaj to jak pokazywałem, a może nie, nie pokazywałem, ten odcinek w ogóle nie był. Tu jest pokój zarządu, tutaj można uleczyć się HP. Idziemy dalej, tu ludzie obstawiali zakłady, tutaj siada nasz pracownik i tutaj przychodzą osoby. Na następnej gali będzie o wiele więcej osób brało gotówkę na zakłady oraz będzie można, po prostu dłużej to będzie, bo nie każdy mógł obstawić, też będzie obstawianie na finały. Siłownia, no to tutaj siłownia, ale to nawet nie jest użytkowe, tak samo te pokoje wszystkie, jakieś WC, nie WC, no to one są, żeby były. Stołówka, no to no, zmarły Wolenir, kto gra dłużej, no to właśnie Wolenir miał takiego skina. Tutaj się śmieję zawsze, że tu Polak z Indorem na kuchni robią. No i co? Tutaj jest szatnia, jedna i druga. Ogólnie mamy plan zmienić ten interior kompletnie, bo kto wie i kto był na gali Bloodfight, wie, że ten interior nie jest wcale praktyczny. Z takiej przestrzeni przy takiej ilości graczy jest ciężko obserwować walki i fajnie jest bliżej patrzeć. Niektórzy wskakują, nie powinni wskakiwać, tylko stać sobie tutaj elegancko oglądać, ale jak wiadomo, no nie każdy będzie słuchał. Interior jest prawdopodobnie do zmiany, nieprawdopodobnie, a jest do zmiany, tylko nie ma kogo, kto by to ogarnął. A chcemy zmienić to, żeby były trybuny. Dam wam w sumie zarys mniej więcej. Chcemy dać trybuny, chcemy dać również scenę i chcemy dać jeszcze pokoje VIP. Chcemy też właśnie porobić różne jakieś takie atrakcje.
Żeby między walkami ogólnie karta walk będzie ograniczona, będą ciekawsze walki na pewno, będą konflikty serwerowe, bo no jest parę osób, które się spinają między sobą, czy to nawet konflikty między organizacjami, tam GCBW i chyba Withers to było, że właśnie mieli spinę, czy coś takiego właśnie, jak dobrze pamiętam, czyli chłopaczki z DMA. I chcemy właśnie coś takiego rozwiązywać. Tak samo lokalizacja Bloodfightów się zmieni, nie będzie tutaj, będzie na stadionie w LS. Więc myślę, że spoko. Ogólnie jak dostaniemy nowy interior, to gala zaliczy giga progres i też mamy w sumie zaplanowaną już ciekawą kartę walk, więc tylko i wyłącznie teraz załatwiać nowy interior i później jesteśmy już w domku. Tak samo planujemy konferencję, ale mówię, to wszystko w swoim czasie. Tak samo teraz wyruszyła rekrutacja do SATC, link macie w opisie. Możecie pisać podania, też dużo osób prosiło, żebym zrobił odcinek, jak napisać dobre podanie. Prawdopodobnie też to nagram, bo w sumie dlaczego by nie. Dobra, tutaj ogólnie jest Centrum Zarządzania Frakcjami, tak zwane CZF. Może starsi gracze albo gracze, którzy mają przerwę, nie wiedzą o tym, ale powstało coś takiego. Tutaj jest parking, widzę. Ej, ciekawe to jest, ciekawe. Dobra, tu nie ma wejścia, ale idziemy sobie zobaczyć od przodu i interior, jaki mają. Ogólnie też dłuższy odcinek w sumie. Mam nadzieję, że się wam to podoba, że długo gadam, bo stwierdziłem, żeby trochę więcej gadać. Aha, czyli zwykły taki interior z GTA San Andreas, ale pochodzimy. Może coś tutaj dodali. Tutaj to map editorem chyba było dorobione tam, ale idziemy dalej. Tutaj w sumie nic nie zmienione jest. Tu korytarze tak samo. Tutaj ogólnie taka mapka jest na serwerach do strzelania. Kto wie, ten wie. Właśnie takie mapki. Aha, dobra, czyli tutaj chyba... Nie, może tu się chyba zmieniło, że ta doniczka doszła. Tutaj tak samo chyba, ale ten pokój jest jakiś zbugowany. Nie wiem, ale chyba tu zbytnio nic się nie pozmieniało, ale tak jak mówiłem, jest to interior też często używany do strzelanin. W GTA San Andreas to był też komisariat policji, więzienie jakieś, ale nie, nie ma. Myślałem, że tu są jakieś może markery, że do jakiejś obsługi czy coś, ale nie, nic tutaj nie ma w sumie, wyjścia na parking też nie ma, zwykły, prosty interior. W sumie racja, bo i tak oni większość robią na Discordzie oraz forum, więc tutaj akurat nic nie jest wymagane.
Dobra, ogólnie jeszcze zobaczyłem sobie w aktualizację. Zobaczymy sobie. Dodano możliwość włączenia tutaj to tak, tutaj utrudnienia to właśnie tu macie na ekranie, jak to mniej więcej wygląda. Poprzewijają wam się screenshoty. I dobra, odpalam panel aktualizacji dalej, znaczy panel F1. Dodano system automatycznego wyłączania kierunku. Zobaczymy. I jeszcze sprawdzimy te wyświetlanie VID pojazdu, jeżeli będzie można, ale zobaczymy. Jest kierunek. A, okej, ej, fajne jest to. To jest niby minimalistyczna zmiana, ale spoko, spoko jest w sumie. Zobaczymy. Aha, czyli dobra, czyli to się nie buguje, czyli wykonuje. Dobra, czyli mniej więcej działa to fajnie, znaczy mniej więcej działa to fajnie. Ogólnie też z map robiłem pomniki, ale tych pomników nie ma. Planuję też, dam spoiler od siebie, stworzyć park taki serwerowy, gdzie będzie miejsce do zlotów. O, jeszcze pojedziemy na licytację. Ostatnie były licytacje, kurde, ale długi odcinek będzie. Ostatnie były licytacje tutaj prowadzone przez Indora. Nie wiem, tutaj chyba nie pokazywałem, a może pokazywałem te miejsce. Tutaj ludzie mogli licytować, sobie wchodzili. Aktualnie nie trwa żadna licytacja, ale tutaj na ekranie znów wyświetlają się Wam screenshoty. Tutaj na ekranie się przewija po prostu, kto ostatnio licytował i tutaj stoi auto, które się licytuje. Szkoda, bo ogólnie te auta, na które są na licytacji, one mają rejestrację i tak naprawdę nie wiemy, jakie ma ID, dopiero gdy się rozpocznie licytacja. Tutaj taki malutki parking. Ja też wykonywałem mapę pod to, ale Indor stwierdził, że woli po prostu inną mapę. Dodał tutaj parking. Jeszcze z drugiej strony ja tam zrobiłem to chyba właśnie użył mojej mapki. Moja trochę miała wyglądać inaczej, ale tak samo tu dorobił parking, a ja zrobiłem tutaj właśnie parking. Ten parking robiłem ja. I czy coś więcej się zmieniło? Chyba wydaje mi się, że z map się nic więcej nie pozmieniało. I tak jak mówię, w moich planach jest zrobienie, oprowadzenie szczególnie po każdej frakcji, żebyście po prostu, osoby, które nie są w frakcjach, a może by chciały, żeby zobaczyły, jak to wygląda. Planuję właśnie jakieś pytania pozadawać do liderów lub zarządu frakcji i też przedstawić, jak mniej więcej praca wygląda. Na początku prawdopodobnie zacznę od SATC, czyli od mojej frakcji. Pokażę co i jak, bo dużo osób właśnie pyta się, jak to wygląda. Mimo że praca jest dość prosta, to i tak wolę odkierowywać osoby niż odpowiadać na milion pytań co chwilę, bo po prostu wtedy osoba będzie miała wszystkie informacje o tej frakcji, nie? Myślę, że to w sumie na tyle. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i też komentarz, czy wam się podobało, czy nie. No i co? Nara!